No elo. To kolejny, piąty już odcinek tej serii, gdzie zabieram was w wycieczkę w przeszłość, żeby powspominać, że kiedyś to były memy, a dzisiaj to nie ma już żadnych memów. Dzisiaj udajemy się do roku 2016, który serio był bardzo obfity w te śmieszne obrazki, zwłaszcza w okresie wakacyjnym. Nie mam bladego pojęcia dlaczego. Może ludzie zamiast wylegiwać się na plażach i zdobywać opaleniznę, woleli raczej tworzyć śmieszne memy. Lepiej dla nas. Ogólnie patrząc się na ten kalendarz, to oprócz jednego o wszystkich nagrałem odcinki, także można powiedzieć, że w końcu jestem z czymś na bieżąco. Wprawdzie z pięcioletnim opóźnieniem, ale trudno. Dobra, żeby nie przedłużać, przed wami podsumowanie roku 2016 w śmiesznych obrazkach. Zapraszam.
You used to call me on my cell phone.
Rok ten zaczynamy od hitowej piosenki Drake'a, czyli Hotline Bling, wydanej w 2015 roku. Piosenka ta opowiada o tym, że Drake chce pogadać przez telefon z laską. W teledysku widzimy go, jak rapuje zamknięty w sześcianie, z przebitkami na jakiś call center z fajnymi dupami. Z memów znamy to lepiej dzięki dwóm kadrom, którymi możemy określać, co nam się podoba, a co nie. Faza na te memy zaczęła się na 4chanie, ale początkowo jako Drake Posting, czyli używanie kadrów z teledysku w celu spamowania serwisu. Dopiero w styczniu 2016 przyjął się znany nam dobrze wzór Drake'a, który coś akceptuje lub też nie. Pojawiło się przy tym mnóstwo przeróbek, gdzie zamiast rapera wklejana była inna postać, żeby lepiej odwzorować, co lubią różne internetowe indywidua. Ja mam taką reakcję jak Drake, jak mam do wyboru robić zakupy w internecie bez zwrotu części wydatków i robić zakupy używając do tego letyshops. A dlaczego tak mówię? Letyshops to bardzo przydatne narzędzie podczas robienia zakupów online, bo najzwyczajniej w świecie płacisz dzięki niemu mniej. Wystarczy zarejestrować konto, co zajmuje mniej więcej ułamek sekundy i to tyle. Na głównej stronie serwisu masz dostęp do ponad 3000 internetowych sklepów, które współpracują z Letyshops. A na czym ta współpraca polega i dlaczego jest korzystna dla Ciebie? Model biznesowy Letyshops wygląda tak, że sklepy płacą im za reklamę i za sprowadzanie do nich klientów, a Letyshops dzieli się z Tobą pieniędzmi i wszyscy są zadowoleni i zarabiają. Sam kupuję w internecie używając tego serwisu, zresztą tu widzicie, że troszkę pieniążków zaoszczędziłem, będzie na jakieś dobre pićko i mogę to wypłacić na konto bankowe albo PayPala. Nie są to żadne wirtualne żetony czy inne talony, tylko prawdziwe pieniądze. Na głównej stronie, na samej górze listy sklepów masz podane tak zwane gorące okazje, gdzie procent zwrotu jest zwiększony kilkukrotnie. Mamy tu na przykład Allegro.pl, czyli serwis, gdzie chyba każdy z nas robi zakupy. Wystarczy tylko przejść na Allegro używając Letyshops, aktywować cashback i robić taniej zakupy w internecie. W końcu na tym przykładzie możesz kupić rzeczy aż o 10% taniej, a to serio dużo. Oczywiście, jeżeli jesteście leniwi tak jak ja, to polecam dodać do przeglądarki wtyczkę od Letyshops, która automatycznie wskaże, na których sklepach internetowych macie dostępny cashback, więc nigdy nie przeoczycie, że możecie gdzieś zaoszczędzić kasę. Tak więc zarejestruj konto i oszczędzaj, robiąc zakupy w internecie. Wszystkie potrzebne linki znajdziesz oczywiście w opisie.
Panowie, życie jest.
Luty to miesiąc, jak topnieje śnieg, dzień jest krótki, na dworze chlapa, a ty chodzisz do szkoły i czekasz na ferie. Nic więc dziwnego, że w miesiącu tym narodziły się memy z cyklu Ból istnienia Schopenhauera, który obfitował w skrajny pesymizm, to, że życie nie ma sensu i w ogóle najlepszym, co nas spotyka, to śmierć. Sam Arthur Schopenhauer był niemieckim filozofem, przedstawicielem pesymizmu. Zmarł w roku 1860 i chyba nie spodziewał się, że ponad 150 lat później jego portret zostanie ozdobiony memiczną czcionką Impact i ludzie będą tworzyć przejaskrawione cytaty dotyczące życia i śmierci. A może wręcz przeciwnie, spodziewał się tego i robił to wszystko po to, żeby być właśnie takim edgy filozofem, że ludzie 150 lat później będą mieć go na tapecie z różnymi catchphrase'ami. Może.
Oh, here I come. Oh, here I come.
Marzec w odróżnieniu od lutego to z kolei bardzo szczęśliwy miesiąc, przynajmniej dla Leonardo DiCaprio, który wygrał Oscara dla najlepszego aktora za film Zjawa. Stało się to memiczne dlatego, że DiCaprio to oczywiście bardzo znany aktor, każdy go zna i każdy kibicował mu w zdobyciu Oscara. Biorąc pod uwagę, że Zjawa to była jego piąta nominacja, do tego dochodzi fakt, że w jakim filmie by ten chłop nie zagrał, to powstają dzięki temu instant memy.
Here come that boy. Shit what up. Here come that boy. Shit what up.
I tak, żeby powiedzieć, czym jest Dat Boy, żeby miało to jakikolwiek sens. Jest to zielona żaba jadąca na monocyklu. Do tego na filmach z Dat Boyem najczęściej pojawiał się tekst Here comes Dat Boy i Oh shit what up. Jest to po prostu rasowy dank mem, który ma nas śmieszyć tym, że jest pozbawiony jakiegokolwiek sensu. Trzeba przyznać, że w pierwszej połowie 2016 roku Dat Boy pojawiał się dosłownie wszędzie i zalewał YouTube'a, Reddita czy tego rodzaju serwisy. Zasada jest prosta, im więcej Dat Boya, tym lepiej.
Здравствуйте! Сегодня мы поставим с вами эксперимент.
Maj to homunculus. Jestem ciekawy, czy pamiętacie o tym chwilowym trendzie na polskim i nie tylko polskim YouTubie, bo muszę przyznać, że była to jedna z głupszych rzeczy, jaka się tutaj pojawiła. Otóż oryginalnie homunculus to określenie na sztucznie tworzonego karła przez alchemików, taka bajeczka sięgająca średniowiecza. Pod koniec 2015 roku pojawił się za to film Rosjanina, który uznał, że zrobi homunculusa poprzez wstrzyknięcie pewnej białej, naturalnej ludzkiej substancji w kurze jajo. Chłop zrobił z tego całą serię z różnymi fejkowymi substancjami, które wyglądały, jakby się ruszały. I po krótkim czasie cały internet oszalał i mnóstwo youtuberów tworzyło własne homunculusy. To znaczy podejrzewam, że tak samo fejkowali jak wspominany Rosjanin, natomiast w duchu śmieję się, jak pomyślę sobie o wielu polskich domach, gdzie nastoletnie piotery, oglądając swoich ulubieńców, również uznali, że spolerują torpedę i efekty swojej pracy wsadzą w kurze jajo, żeby wyhodować jakiegoś gnoma, który będzie z nimi grać w Minecrafta czy coś. Ciekawe, ilu rodziców się dowiedziało, co się od Janie Pawlało pod ich chałupą.
A, i nie muszę chyba mówić, że zapłodnienie kurzego jaja przez człowieka jest niemożliwe, nie?
What are you simpletons doing?
SpongeBob. Jedna z najbardziej memicznych kreskówek, gdzie w sumie na luzie z kadrów z każdego odcinka można zrobić jakiegoś charakterystycznego mema. Jednym z większych hitów w memach opartych na tej kreskówce był spongegar, znany też jako prymitywny SpongeBob. Kadr ten pochodzi ze 129 odcinka z 1999 roku, kiedy to Skalmar cofa się w czasie do prehistorii i poznaje SpongeBoba i Patryka w wersji małpoludowej. O ile gąbkę i rozgwiazdę można nazwać małpoludem. W każdym razie charakterystyczna pozycja Spongegara została użyta jako odwzorowanie naszych ludzkich zachowań, co robimy, kiedy nasze działania przejmują pierwotne instynkty. A wiadomo, o jakie pierwotne instynkty chodzi, stąd powstało mnóstwo memów na zasadzie, jak wyglądamy, kiedy pierwszy raz zobaczymy cycki. Po pewnym czasie spongegar stał się również symbolem zaskoczenia czy strachu, gdy znajdziemy się w niekomfortowej sytuacji. W końcu strach to też jeden z pierwotnych instynktów.
Bum tarararara, euro nadal trwa. Kogo chcesz, dziewczyno, ja wiem. Pazdana!
Mistrzostwa Europy 2016. Były to serio memiczne zawody, zwłaszcza że dawno nie mieliśmy tak dobrych wyników w piłce nożnej. Nasza reprezentacja zagrała dobre mecze, ocierając się o półfinał, ale i tak nie wszystko stracone, przecież każdy prawdziwy Polak dalej czeka na powtórzenie karnego Błaszczykowskiego. Bohaterem naszej kadry okazał się Michał Pazdan, który czyścił wszystko w polu karnym, nie bez powodu doczekał się hymnów pochwalnych na swoją cześć.
Niemcy, Ukraina, nikt nas nie zatrzyma. Bójcie, bójcie się Pazdana, o.
Oprócz naszej reprezentacji to chyba memicznym symbolem Mistrzostw Europy 2016 stała się reakcja islandzkiego komentatora, gdy Islandia w ostatniej minucie strzeliła zwycięską bramkę Austrii i gdy eliminowali Anglię.
Siła, moc! Naładujmy! Dawaj, teraz mu walnij!
W przerwach w oglądaniu meczy wszyscy wychodzili na ulicę szukać Pokemonów. I tak jak Homunculus kilka miesięcy wcześniej, tak samo teraz cały YouTube oszalał na punkcie łapania Pokemonów w grze Pokemon Go. Gra polegała na rozszerzonej rzeczywistości, kiedy można było widzieć Pokemony na ekranie telefonu używając aparatu. Ja sprawdziłem grę, pamiętam, że siedząc na kiblu złapałem Charmandera i to było tyle z mojej przygody z tym tytułem. W grę grał chyba każdy szanujący się YouTuber, zresztą między innymi od tego zaczynał Friz.
Dobra, przede wszystkim chcielibyśmy się dowiedzieć, kiedy zacząłeś grę. I jakby wiesz, gdzie znalazłeś też Pokemony? Na jakiś, nie wiem, skąd wiesz o Pokemonach? O, tak to ujmę.
No generalnie na Facebooku wyleciał mi taki link.
No.
Gra doczekała się również rozgłosu w mediach. Z jednej strony chwalono ją, że zmusza do chodzenia i aktywności fizycznej, z drugiej strony okazał się lekki przypał, no bo Pokemony do łapania zaczęły wyświetlać się w takich miejscach jak niemieckie obozy koncentracyjne, kościoły czy cmentarze, czyli miejsca, gdzie no tak trochę przypałowo się bawić.
Nie ma to jak własny dom.
O, przepraszam, nie chciałem pana urazić. Pan właśnie stracił swój dom.
Wrzesień. Podczas wakacji nowym idolem internetu stał się Janusz Tracz, najczarniejszy z czarnych charakterów w historii światowej, a może i też polskiej kinematografii. Główny antagonista serialu Plebania z lat 2000-2012. Gangster, mafiozo, boss, który trzęsie całym Tulczynem. Podczas wakacji 2016 roku zaczęły pojawiać się w internecie szoty z akcjami Tracza z Plebanii, które były zabawne, ponieważ Janusz Tracz był tam pokazywany jako możliwie najbardziej stereotypowa, przerysowana zła postać i ten poziom absurdu w jego zachowaniu i wyrachowaniu sprawił, że pokochali go wszyscy.
Pani Janka ciągle jeszcze jest w szpitalu.
Żyje?
Tak, ale jest w śpiączce.
Czyli nadal płacimy jej ZUS.
A jego miłość do pieniędzy i Rolexów sprawiła, że uznano go za testowirona polskich seriali.
Rolex. Stać mnie.
Zresztą to on przez 12 lat był ciągle górą w serialu i ani proboszcz, ani babcia Józia nie dali sobie z nim rady. Pojawiały się nawet petycje, żeby Telewizja Polska stworzyła nowy serial lub film, który traktowałby tylko i wyłącznie o Traczu. I pamiętajcie, co uzyskamy, gdy przeczytamy Tracz od tyłu. Rok zaczęliśmy muzycznie od nutki Drake'a, tymczasem w październiku rozpoczęła się era jednej z najbardziej memicznych piosenek, czyli We Are Number One z serialu dla dzieci Leniuchowo. Trzeba przyznać, że wpada to w ucho i po prostu stało się podstawą do tworzenia memów. Sama piosenka opowiada o tym, jak czarny charakter uczy swoje klony, jak pokonać superbohatera, no ale niestety okazuje się, że to niezłe przychlasty i nic nie ogarniają. Pierwsze remiksy pojawiały się we wrześniu. Dzięki We Are Number One wybił się na przykład Grandej. Mam nadzieję, że tak to się czyta. W każdym razie jest to chłop, który robi jedne z najbardziej memicznych przeróbek na YouTube. Polecam gościa. I w ogóle przeglądając internet i YouTube'a okazuje się, że ta nutka pasuje chyba do każdej piosenki, która powstała w historii ludzkości.
You're so hypnotizing. Could you be the devil? Could you be an angel?
Excuse me, where's the lobby?
Down the hall and to the left.
Thanks.
Listopad był miesiącem wyborów w Stanach Zjednoczonych, kiedy okazało się, że wygrał zadymiarz Trump, co było serio zaskoczeniem, gdyż kilka lat wcześniej nikt by chyba o tym nie pomyślał. Oczywiście same memy z Trumpem zaczęły pojawiać się w późniejszym okresie, kiedy miał czas, żeby nadymić. Sam listopad, czyli świeży okres po wyborze Donalda na prezydenta USA, to była głównie beka z jakichś dziwnych ludzi, co darli mordę, jak on wygrał wybory, Do tego zaczęło dochodzić wyciąganie całej jego kariery, którą opierał przede wszystkim na tworzeniu wokół siebie wizerunku kontrowersyjnego biznesmena. Jako osoba znienawidzona przez mainstream uzyskał duże uznanie wśród np. forczanowców, którzy wykorzystywali jego wizerunek do trollowania reszty internetu. Jak dobrze o tym wiecie, to znaczy wiecie, jeżeli obejrzeliście historię memów, polecam zwłaszcza tutaj historię z flagą. I nie będę dalej spoilerować, bo udało się to Forczanowi perfekcyjnie.
No hejka, co tam się z tobą dzieje? Skąd to zwątpienie? Dlaczego chcesz teraz się poddać tylko dlatego, że raz czy drugi ci nie wyszło? To nie jest żaden powód.
Grudzień to internetowy miesiąc zbiorów kaszy jaglanej, stąd w grudniu 2016 nastąpiło istne apogeum memów z Michałem Karmowskim i o tym, że nie robi on nic poza jedzeniem kaszy jaglanej i odwożeniem Amelki do szkoły. Karmowski to znany kulturysta i trener personalny, działalność w sieci rozpoczął kilka lat wcześniej, jednak to końcówka 2016 należała do niego, jeśli chodzi o memy, które dotyczyły przede wszystkim kaszy jaglanej, o której często mówił na swoich filmach, stąd jego ksywa Jaglak. Michał stał się memiczny przede wszystkim dzięki swojemu podejściu do treningów i życia jako rasowy, sportowy świr. Muszę przyznać, że zdecydowana większość memów z Karmowskim była śmieszna i jest śmieszna do tej pory, ale część osób przesadzała i tworzyła pseudo-edgy memy o rodzinie Karmowskiego, co spotkało się z tym, że udało mu się złapać prowadzącego jeden z fanpage'y, gdzie wrzucano możliwie najbardziej obrzydliwe przeróbki o nim i o jego córce.
Zajęło mi prawie 10 miesięcy, żeby znaleźć Maxa, żeby skierować pozew do sądu o odszkodowanie, żeby prokuratura przyjęła tą sprawę jako sprawę karną, ponieważ zresztą Max wam opowie o wszystkim sam.
I właśnie film ze swoim hejterem wrzucił w grudniu tego roku, gdzie po prostu z nim rozmawia i daje nauczkę w normalny, dojrzały sposób, co spotkało się z ogromnym propsowaniem Karmowskiego w internecie. I to na tyle tego 2016. Myślę, że serio memy, które były hitami w tym roku, żyją do dzisiaj, dlatego uważam ten rok za solidną pozycję na naszej memowej linii czasowej. A my widzimy się w roku 2015. Nara. Ach, i przypominam o linkach do rejestracji na Letyshops i ichniejszej wtyczki. Znajdziesz je oczywiście w opisie.